Witam Cię bardzo serdecznie, słuchając Boga podcast. Bardzo się cieszę na nasze dzisiejsze spotkanie. A dzisiaj zdradzę Tobie takie trzy tipy na wątpliwości w rozeznawaniu. Więc jeżeli masz tak, że często, gdy nasłuchujesz głosu Boga, gdy podejmujesz decyzję, myślisz sobie, a może tylko coś sobie wmawiam, może mi się tylko wydaje, to ten podcast jest zdecydowanie dla Ciebie. Ja niestety bardzo często obserwuję właśnie taką postawę, gdzie umniejszamy sobie i umniejszamy naszemu rozeznawaniu. Dlatego stwierdziłam, że bardzo ważnym i bardzo potrzebnym jest poruszenie właśnie tego tematu. I mam wielką wiarę w sobie, że po tym podcaście zyskasz więcej jasności, pewności i odwagi w rozeznawaniu woli Bożej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to nadrób. Też nie zapomnij o naciśnięciu dzwoneczka, by nie przegapić żadnego odcinka. Ja nazywam się Kinga Hinz, jestem coachem chrześcijańskim i na co dzień towarzyszę osobom wierzącym w ich rozwoju duchowym, osobistym, osiąganiu celów i również w podejmowaniu decyzji. I przechodząc od razu do konkretów, chciałabym zacząć od tego, co mnie najbardziej martwi. Najbardziej martwi mnie to, że my sobie umniejszamy. I myślę, że tutaj w ogóle zaczyna się i jest korzeń tego problemu, o którym dzisiaj Tobie mówię. Myślimy sobie, a co tam mogę wiedzieć? A co tam ja mogę rozeznawać? Co ja takiego mogę odbierać od Boga? Ja taki mały, Bóg taki wielki. I niestety jest tak, że boisz się. Boisz się, że No i skąd to się bierze? To się bierze z ogromnego lęku. No i skąd się biorą te wątpliwości w rozeznawaniu? One biorą się z obawy, że się pomylę, że wyjdę na głupiego, na naiwnego i że to wszystko, o czym mówiłem, co myślałem, co zacząłem robić, okaże się jedną wielką pomyłką. Więc wolisz wycofać się już zawczasu, przyjąć taki, taką postawę dystansu, która ciebie poniekąd rzeczywiście chroni, ale ta postawa też oddziela ciebie od bliskości z Bogiem, od relacji, rozmowy z Bogiem i od życia pełnią, bo Bóg mówi do ciebie, bo ciebie kocha i co za tym idzie, Bóg mówi do ciebie po to, żeby zapraszać ciebie ciągle do coraz większych rzeczy. I kiedy ty sam sobie odbierasz tą szansę, mówiąc, a może się mylę, no to zamykasz się. Zamykasz się na to więcej, które Bóg chce tobie przekazać. Dlatego to rozeznawanie jest tak ważne i dlatego tak mnie martwi to, że my w tak łatwy sposób rezygnujemy z tego rozeznawania. I taki pierwszy tip, który chcę tobie zdradzić, to jest pamiętanie o tym, że jesteś ważny. Dlaczego to jest istotne i jak to się łączy z tematem rozeznawania? Bardzo się łączy. Ponieważ tak naprawdę, kiedy mówisz, a może tylko coś sobie wmawiam, to ty podważasz swoją wartość. Umniejszasz sam sobie. I dlatego potrzebujesz, zanim w ogóle podejdziesz do tematu rozeznawania, najpierw przypomnieć sobie, że jesteś ważny. Możesz sobie to nawet powtarzać po wiele razy na głos.
Możesz usiąść w ciszy i rozpocząć modlitwę właśnie od powtarzania tych słów. Czytamy w Piśmie Świętym, że jesteśmy ważniejsi niż wiele wróbli. Bóg chce, żebyś wiedział, że jesteś ważny. I owszem, z jednej strony rozeznawanie wymaga stanięcia w pokorze, w uniżeniu, w posłuszeństwie przed Bogiem, ale jeżeli nazwiesz siebie totalnym zerem, kimś, kto nie ma w sobie nic wartościowego, kto na niczym się nie zna, kto niczego nie potrafi, no to w jaki sposób chcesz odbierać od Boga Jego poruszenia? Potrzebujesz uwierzyć, że jesteś wystarczająco dobrym odbiornikiem, który sprosta temu zadaniu i rzeczywiście odbierze głos Boży, znaki od Boga. To jest zupełnie normalne, że jeżeli przykładowo używasz telefonu, to wiesz, że ten telefon ma pewne funkcje i umiejętności, dzięki którym możesz z niego dzwonić, pisać albo na przykład surfować w internecie. I tak samo ty potrzebujesz w sobie zauważyć pewne pozytywne cechy, żeby uwierzyć w to, że jesteś w stanie rozeznawać. Dlatego pierwsza podstawowa rzecz, jesteś ważny. I co za tym dalej idzie, i to jest mój drugi tip dla ciebie, to jest to, że to, co czujesz i myślisz, też jest ważne. No bo zobacz, nieraz w, słuchając Boga Podcast przypominałam ci o tym, że to wszystko, co się dzieje w tobie, to już jest dla ciebie znak w rozeznawaniu i że kiedy ty nasłuchujesz Boga, to tak naprawdę nasłuchujesz Go w sobie. I możesz Go usłyszeć właśnie między innymi poprzez swoje myśli i emocje.
Więc nie umniejszaj temu, co myślisz, bo naprawdę czasami albo nawet bardzo często możesz mieć super fajne, oświecone myśli, które niosą przełom, które są jak taka żarówka, która pstrynk się zapala i rozświetla twoje życie. Możesz mieć super ważne emocje i tak naprawdę każda emocja, którą odczuwasz w każdym momencie twojego życia, nawet jeżeli jest dla ciebie trudna i czujesz, że ciebie przytłacza, jest ważna i niesie za sobą i ze sobą jakąś ważną informację. I o tym właśnie między innymi uczę w kursie Dobra Decyzja. Tam jest lekcja o emocjach i o tym, jak je odczytywać. Co więcej, w workbooku też znajdziesz ćwiczenie, gdzie możesz się przyjrzeć swoim emocjom, a nawet stworzyłam dla Was i dorzuciłam do tego kursu emocjonalną ściągę, gdzie masz kilka stron wypisanych przeróżnych emocji, których doświadczasz w przeciągu swojego życia, i pozytywnych, i negatywnych. I do każdej z tych emocji dopisałam, co ta emocja chce ci przekazać. Więc to jest game changer w rozeznawaniu, bo często traktujemy emocje jako przeszkodę w rozeznawaniu, a tutaj masz okazję jakąś ważną informację pobrać ze swoich emocji. Jeżeli jesteś ciekawy tego kursu, to on właśnie co dopiero wrócił do sprzedaży, więc możesz sobie wejść na stronę wdzieczne serce kropka com i zamówić sobie ten kurs. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie tego filmu. No właśnie. No i idziemy dalej. Mój trzeci tip dla Ciebie, który sprawi, że Twoje wątpliwości przeminą i zyskasz odwagę w rozeznawaniu, to jest patrz szeroko.
Ten trzeci tip już jest bardzo praktyczny. Nie byłabym sobą, gdybym też, a może nawet przede wszystkim o takiej praktycznej stronie nie mówiła, bo bardzo mi zależy na tym, żebyś dzisiaj wyszedł z konkretną wskazówką, którą możesz wdrożyć. Przypomina mi się, jak wyglądało moje rozeznawanie na parę dni przed zaręczynami. Ja wiedziałam, że kiedy usłyszę to jedno ważne pytanie, czy chcesz zostać moją żoną, że ja odpowiem tak, bo choć rozeznawałam aż do dnia ślubu, to tak ogólnie taką postawę miałam na tak. Natomiast ciekawym było, że Bóg mi zapowiadał, że te zaręczyny będą miały miejsce. I tak naprawdę w roku, w którym one były, to już dostałam słowo na rok, gdzie było o tym napisane. Ale im bliżej tych zaręczyn było, one były pod koniec listopada, to z dnia na dzień to moje przekonanie było coraz mocniejsze, że coś się zaraz ważnego w tym kierunku wydarzy. I wiesz co? Wydarzyło się naprawdę sporo tych znaków, ponieważ jeden ze znaków to było słowo. Ja kilka dni przed zaręczynami dostałam słowo z Aggeusza o pierścieniu na prawą rękę. I ja wiedziałam, że tu chodzi o pierścionek zaręczynowy, który właśnie nosi się na prawej ręce. Ale to nie było wszystko. Dostałam też potwierdzenie od bliskiej mi osoby. Wiedziałam, że mój wtedy jeszcze chłopak jest chory. Więc stwierdziłam, a spotkanie w tygodniu, przecież możemy to przełożyć, możemy spotkać się w weekend. I właśnie wtedy bliska mi osoba powiedziała, to w twoim życiu mają się wydarzać wielkie rzeczy i masz przeżyć przygodę życia, a ty chcesz zrezygnować? I czułam, kiedy ta osoba wypowiadała te słowa, że ona też ma przekonanie w sobie, że to spotkanie nie jest zwykłym spotkaniem w środku tygodnia, tylko ono jest naprawdę ważne i może wiele zmienić w moim życiu.
No ale słuchaj, to jeszcze nie koniec znaków. Specjalnie pokazuję Ci, jak możesz szeroko patrzeć i odbierać znaki z przeróżnych stron, nie tylko e, właśnie ze słowa. Jest taki fragment z Hebrajczyków jeden jeden, wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg dawniej do ojców przez proroków na różne sposoby. I zanim Ci przekażę trzeci sposób, w jaki Bóg mnie uprzedzał o tym, że zaręczyny za chwilę będą miały miejsce, to chcę Ci przez to powiedzieć, że czasami, kiedy czytasz słowo, to możesz coś myśleć, że coś sobie wmawiasz, ale zawsze jest tak, że Bóg jest spójny, więc kiedy On ci mówi o czymś w słowie, to On ci może podobnie mówić przez ludzi, albo dawać ci podobne przekonanie w sercu, albo dawać wydarzenia, które o tym świadczą. I czasami może chcesz się od razu wycofać, chcesz zrezygnować, chcesz odpuścić sobie, bo może ci się tylko wydaje. A chcę ci powiedzieć, że jeżeli nawet masz takie wątpliwości, czytając jakiś fragment ze Słowa Bożego, to na tym twoje rozeznawanie się nie kończy, ono się dopiero zaczyna. Szukaj w przeróżnych sferach twojego życia, bo Bóg mówi do ciebie nieustannie. I choć słowo może jeszcze nie dawać ci pewności, to kiedy zbierzesz sobie znaki z różnych stron, to one mogą sumowane dać tobie pewność. Więc co się wydarzyło jeszcze? Pamiętam, że właśnie wtedy też mieliśmy świętować naszą kolejną rocznicę bycia razem i z tej okazji kupiłam mojemu chłopakowi jeszcze szalik na zimę. To był listopad. No i kupiłam go w moim ulubionym sklepie i z racji tego, że najczęściej właśnie tam kupuję ubrania, no to wielokrotnie dostawałam już takie kupony ze zniżką.
I wiem, jak one wyglądały. Zawsze tam jest kod i zawsze ten kod nic konkretnego nie znaczył. To był zbiór przypadkowych cyfr i literek i one jeszcze nigdy wcześniej nie ułożyły się w jakieś słowo, które mogłabym zrozumieć. A właśnie wtedy do tego szalika dostałam znowu ten kupon ze zniżką i tam było napisane ślub. I kilka cyferek. Dokładnie ślub, bo nie było tam polskich znaków. Ale ja wiedziałam, że to jest po prostu ślub. I to był taki kolejny znak dla mnie, że właśnie na tym spotkaniu te zaręczyny naprawdę mogą się wydarzyć. I tym moim przykładem chcę Tobie pokazać, że ja kiedy rozeznaję, to patrzę naprawdę bardzo szeroko, bo wiem, że Bóg jest spójny i nigdy nie będzie tak, że On w słowie będzie mówił mi jedno, a w życiu będzie mówił mi drugie. I owszem, czasami możesz podejmować decyzję, która będzie wbrew opiniom ludzi dookoła. Ludzie mogą totalnie nie rozumieć, dlaczego to robisz. Więc to nie jest tak, że zawsze wszystkie okoliczności twojego życia będą się zgadzać. Ale jest tak, że Bóg mówi nie tylko przez swoje słowo, ale również przez twoje życie codzienne i możesz znaleźć znaki od Niego w wielu miejscach. W wielu miejscach poza Pismem Świętym. Więc jeżeli masz tak, że rozeznajesz ze Słowa Bożego i znowu dopadają ciebie te wątpliwości, może tylko sobie coś wmawiam, to poszukaj szerzej, poszukaj w swoim życiu i zobacz, czy to wszystko się ze sobą przypadkiem nie zgadza. No cóż, tyle na dzisiaj. Jeżeli chciałbyś przejść razem ze mną oraz z Anią Kasperek, która jest teologiem, kurs Dobra Decyzja i chcesz, żebyśmy przeprowadziły Ciebie za rękę od chaosu w rozeznawaniu do jasności i decyzji, które będziesz podejmował ze spokojem, no to zajrzyj sobie do opisu tego filmu i sprawdź, co przygotowałyśmy dla Ciebie. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i modlę się w imię Jezusa Chrystusa o odwagę w rozeznawaniu dla Ciebie.
Jeszcze więcej odwagi, jeszcze więcej pewności i jeszcze więcej takiego zaufania do wewnętrznego źródła mądrości, które nosisz w sobie, bo jesteś dzieckiem Boga. Be grateful. Do zobaczenia. Do usłyszenia.